Istnieje wiele takich przymiotów, dzięki którym możemy nazwać Kościół. Pismo Święte mówi o owczarni, o roli, którą trzeba uprawiać, pielęgnować, a teologia mówi nam również o wspólnocie ludzi wierzących. Jeden z moich takich ojców duchowych, starszy ksiądz, mówi, że wspólnota to jest bardzo, bardzo wielkie słowo. Tak jak Pan Jezus mówi w jednym z fragmentów Ewangelii, nie ma większej miłości, kiedy swoje życie oddaje się za swoich przyjaciół. Więc jest to grupa ludzi, którzy oddają życie jeden za drugiego, nie tylko w dosłownym, takim fizycznym słowa znaczeniu, czyli że są w stanie przelać krew, ale również, a może przede wszystkim w takim sensie potocznym, że swoją pracą, miłością, opieką każdego dnia oddają życie za drugiego człowieka. I myślę, że takim też fantastycznym określeniem na Kościół jest rodzina Boża. Czego oczekujemy od rodziny? Od rodziny oczekujemy przede wszystkim poczucia bezpieczeństwa, szczególnie dzieci wobec rodziców tego oczekują, czy też żona od męża, który powinien właśnie stać na straży ogniska domowego, podtrzymywać go i też bronić. No i tak samo, jeżeli mówimy o Kościele jako o rodzinie, to też to duże słowo. I warto się przy tej okazji zastanowić, jak wygląda stan naszego kraju a propos tej Bożej rodziny. Bardzo często dzisiaj słyszę, czy w rozmowach, nie mówiąc już o konfesjonale, przychodzą ludzie, nie tylko starsi, ale i w średnim wieku płaczą, mówią: moje dzieci, moje wnuki nie chodzą do kościoła. Inaczej uczyłem, inaczej wychowywałem. Nie mogę sobie z tym dać rady, napominam. Co mam zrobić? Wnuki to samo, jeszcze gorzej, w ogóle uciekają przed odpowiedzialnością, wszystko mi się należy. No właśnie, jest jakiś rozpad, jakieś takie rozluźnienie w tej rodzinie. A jeżeli każdy z nas idzie taką indywidualistyczną ścieżką, czyli staje się jakby takim wolno krążącym elektronem, to jak mamy się zsolidaryzować i skonsolidować nie tylko w Kościele, ale też i w ojczyźnie?
Dzisiaj mamy w Ewangelii scenę ukrzyżowania Pana Jezusa, kiedy Pan Jezus swoją matkę oddaje pod opiekę świętemu Janowi, umiłowanemu uczniowi, który jako jedyny z apostołów nie zwiał spod krzyża. Cała reszta pouciekała. Jak wiemy, Judasz, który też był apostołem, popełnił samobójstwo, nie dał sobie szansy na to, żeby powrócić do Boga, żeby dokonać jakiejś refleksji i się nawrócić. Pamiętamy, że święty Piotr wcześniej się zaparł, ale jaka jest różnica między Judaszem a Piotrem? Piotr zaparł się, ale potem gorzko zapłakał, przeżył bardzo potężny kryzys i potem przeprosił w dość tajemniczych słowach, pamiętamy trzykrotnie, wyznając miłość Panu Jezusowi nad Jeziorem Galilejskim już po zmartwychwstaniu. I stał się pierwszym z apostołów, pierwszym papieżem. I Jan oddaje matkę nie tylko dlatego, żeby ona miała, Jezus oddaje matkę nie tylko, żeby ona miała opiekę, bo wdowa lub kobieta, która nie miała już męskiego opiekuna, była zdana na siebie, no i praktycznie na pewną śmierć. Ale też daje mu Maryję za matkę, czyli Jan się nią opiekuje, ale w zamian za to otrzymuje prawdziwie matczyną miłość. Zobaczmy, że Maryja również jest obecna już w dziejach apostolskich, w wieczerniku, trwająca razem z apostołami na modlitwie przed zesłaniem Ducha Świętego. Cały czas, dokąd tylko może, jest obecna z nimi, jako ze swoimi synami. Czyli dostaje cały Kościół Maryję jako matkę, jako opiekunkę. A w XVII wieku otrzymuje jeszcze dodatkowo nasz naród Maryję za królową Polski. Warto sobie przy okazji dzisiejszego dnia, dzisiejszego święta poczytać śluby narodu, które Jan Kazimierz złożył we Lwowie. Warto sobie poczytać, czy ja jako katolik, jako Polak wywiązuję się z tego zobowiązania, które przed laty ten król, bardzo pobożny zresztą, co prawda później abdykował, ale to już jest inna historia, właśnie złożył. Czy ja jestem człowiekiem właśnie takiego zawierzenia Panu Jezusowi i Matce Bożej? Czy pielęgnuję to wielkie dziedzictwo, jak mawiał Jan Paweł II, jakim jest Polska, a co za tym idzie również jego atrybuty, cechy, zalety narodowe. To jest dzisiaj bardzo ważne, kiedy z perspektywy osoby uczącej w szkole, ja przynajmniej mogę powiedzieć, że nie jest wesoło.
Kiedy coraz większą popularność zdobywają takie cechy bardzo konsumpcjonistyczne. Roszczeniowość, mi się należy, ja jestem najważniejszy, bicie się o swoje, wyrzucają mnie drzwiami, wracam oknem i tak dalej, i tak dalej. No i taka niechęć do rozwoju, kiedy na przykład dzieci, młodzież praktycznie mało kiedy, nie mówię, że w ogóle, ale mało kiedy mają jakiekolwiek zainteresowania i nie chcą niczego poza wygodą, poza prostą ścieżką do pieniędzy, do kariery. To jest dzisiaj bardzo ważne, ponieważ w ten sposób, jeżeli będziemy postępowali taką drogą konsumpcjonizmu, to zatraci się nam tożsamość, zatraci się nam też świadomość tego, kim jesteśmy, do kogo należymy, do Pana Boga i że jesteśmy pod przemożną opieką Maryi jako naszej Matki. Prośmy zatem w tej mszy świętej szczególnie, ale i w tym najbliższym czasie, szczególnie w miesiącu maju poświęconym Maryi, abyśmy my sami budowali rzeczywiście to społeczeństwo, wracając do wzorców, które zostawili nam nasi przodkowie przed laty.